Witam was, tu Bezi osiem zero zero jeden, a to jest pierwszy odcinek Let's Play Wiedźmin dwa Zabójcy Królów. Oglądajcie, a się na razie zamykam.
No chodźcie, szósteczki, do tatusia. O kurwa.
Dwadzieścia orenów dla wujka.
Zobacz, obudził się.
Zwariowałeś? Nie wchodź tam.
Zawrzyj gębę, jest skuty, nic mi nie zrobi. Prawda, mistrzu Geralcie?
Powtórz rzut.
Bo co?
Kości się nie poturlały.
Że niby oszukuję? Odszczekaj to!
Ty patrz, znowu się obudził.
Łowca potworów, patrzcie go! Zwykły kurwi syn!
Słyszałem, że wiedźmini to sieroty zbierane po gościńcach. Eksperymenta na nich robią.
Ponoć w przesilenie z wiedźmami się dupcą!
Stąd te ślipia plugawe.
Wystarczy. Odczepić go i zaprowadzić do pokoju zwierzeń.
Myślałem, że nie żyjesz.
Nie tak łatwo mnie zabić. Dotąd nie było okazji. Vernon Roche.
Niestety mam zajęte ręce.
Głupiec ze mnie. Wes! Rozkuj go.
Geralt z Rivii. Przedstawisz nas?
Nie trzeba.
Przynieś coś do picia. Nie będziemy tu siedzieć o suchym pysku. Opowiesz mi wszystko, co pamiętasz. O szturmie i o tym, co wydarzyło się w samotni.
A jeśli odmówię?
Jeśli odmówisz, będę cię bił. Dowodzę oddziałami specjalnymi od dawna. Mam do tego rękę. Jesteś Wiedźminem. Zniesiesz dużo.
Żebyś wiedział.
Najwyżej wrócisz do lochu, a jutro publicznie cię wytrzebią, obedrą ze skóry i powieszą.
Tak za nic?
Za Temerię.
Chwalebne. Od czego mam zacząć?
To był długi dzień. Zacznij więc od tego, co ważne.
I żeby było jasne, byłem ostatnią osobą, która paliła się do bitwy. Po prostu królowi się nie odmawia.
Wiedźminie, śpicie?
Ech.
Jego wysokość król Temerii, Pontaru, Mahakamu i Soden, senior protektor Bruges, wzywa mistrza Geralta do siebie.
Przekaż, że zaraz będę.
Przykro mi, że przeszkadzam, ale król...
Wiemy.
Udanego dnia, pani, Wiedźminie.
Głupia wojna. A mogliśmy miło spędzić poranek.
Geralt, przecież królowie nie prowadzą głupich wojen.
Mądrych wojen nie ma, Triss.
Co w takim razie powinnam doradzić naszemu chutliwemu monarsze?
Nie zakochiwać się, nie płodzić bękartów. Nie wywoływać głupich wojen.
<laughs> Genialne. Ale zdajesz sobie sprawę, że te bękarty mogą w przyszłości ubiegać się o tron i wywołać jeszcze głupszą wojnę.
Co nie zmienia faktu, że...
Ta, Foltest i reszta królów północy tuzami intelektu i ogłady być może nie są, ale lepszych nie mamy.
Dlatego pójdę do niego i będę chronił, jeśli będzie trzeba. Ale po zdobyciu zamku opuszczamy dwór.
Znów śniłeś o dzikim gonie.
Mhm. Mam przeczucie, że ten sen jest wyjątkowy. Szaleńczy bieg przez las i dziki gon. To moje ostatnie wspomnienia. Budzę się rano i staram się odtworzyć szczegóły. Jest w nim ukryta jakaś wskazówka. Coś, co pozwoli mi odzyskać pamięć.
Kto wie, sny mają wielką moc. Mówi się nawet, że kształtują rzeczywistość.
Wiele rzeczy się mówi. Problem w tym, że z reguły to bzdury.
Czas pokaże.
Pora zmierzyć się z chutliwym królem i jego głupią wojną.
Dołączę później.
I gramy. Sorry na początku za lagi, ale coś mi... Wiecie, ta gra jest dość dobra, ale nie powinno być zbyt dużych problemów. Gramy na nie najwyższych, bo lagi były straszne, jak kręciłem na początek i no wiecie. Musiałem nagrać jeszcze raz. Lecimy. O, mówię wam od razu, że to jest let's play na ślepo. I że nic kompletnie nie wiem, o co tutaj chodzi. Nie wiem nic. Nie czytałem nawet instrukcji, jak grać, klawisze, rozmawiać, nic nie wiem.
Piękny dzień na bitwę. Nie bójcie się, ekscelencjo. Jesteśmy poza zasięgiem kuszników.
Co jest bardzo wielkim plusem to, że nie będziemy wiedzieć, co robić.
Przyznaję, panie, iż nie jestem wojownikiem.
A grafika jest bardzo dobra, bardzo się cieszę, że w tą grę w końcu mam.
Wreszcie jesteś. Zdrajcy królestwa gotują smołę na murach, a ty zabawiasz się z królewską doradczynią.
Jak mogę ci pomóc, panie?
Idziemy do szturmu. Chcę, żebyś był przy mnie. Za mną, panowie! Nie dajmy czekać zdrajcom!
Panie, mieliśmy być poza zasięgiem.
To balista, ekscelencjo. Ramiona wzmocnione sprężynującymi płytkami i naciągane cięciwą z końskiego włosia mogą wyrzucać bełty nawet na kilometr. Zabójcza i bardzo kosztowna broń. Doświadczona obsługa może strzelać nawet dwa razy na minutę. Ma jednak pewną wadę.
Wasza wysokość, proszę się ukryć.
W momencie strzału uderzenie ramion jest tak silne, że zmienia położenie balisty. Nie da się strzelić dwukrotnie w to samo miejsce.
Nie wiedziałem, że wasza wysokość zna się na inżynierii wojskowej.
Nie znam się. Dwa lata temu dałem te balisty baronowej na urodziny.
Panie!
Co sądzisz, ekscelencjo, o ludziach, którzy żyją mimo takich ran?
A co sądzisz, wasza wysokość, o żołnierzach, którzy takie rany zadają?
Ci już nie żyją.
Mistrzu Geralcie, liczę, że będziemy mieli okazję porozmawiać, gdy ucichnie bitewny zgiełk.
Ekscelencja wybaczy, ale opuszczam dwór najszybciej, jak będzie to możliwe.
Mogę spytać o powód?
Biorą mnie tu za kogoś, kim nie jestem.
Jak cię zwą? Zaraz. Byłeś ze mną pod Brenną i w czasie kampanii Norman Sador, prawda? Wciąż jesteś strzelcem?
Tak, panie, los nie